Przedstawiamy rewolucyjny BitBoost, w pełni zautomatyzowaną platformę opartą na algorytmach sztucznej inteligencji. BitBoost łączy nieograniczone możliwości inteligentnej sieci neuronowej z bezpieczeństwem i wydajnością blockchain. Ogromne doświadczenie w tradingu, które ludzkość zgromadziła przez ponad pół wieku, po to, aby dać każdemu z nas możliwość bezpiecznego zarabiania pieniędzy, bez straty czasu. Jest to platforma, która zarabia zamiast ciebie pieniądze. Tak, tak, BitBoost będzie zarabiać dla ciebie pieniądze, podczas gdy ty będziesz się uczyć, budować związki, wychowywać dzieci, uprawiać sport i cokolwiek innego. Platforma robi to dwadzieścia cztery godziny na dobę, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. I zawsze z taką samą skutecznością. Nie potrzebuje odpoczynku na sen czy urlop. Nie potrzebuje nawet przerw technicznych. Będziesz mógł pozwolić sobie na wszystko, o czym marzyłeś i jeszcze więcej. Otrzymasz życie, na które zasługujesz. Zapytasz, jak to możliwe? W rzeczywistości jest to bardzo proste. Platforma autotradingowa BitBoost robi to, co robi każdy makler giełdowy. Robi zakłady, aby osiągnąć zysk. Robi pieniądze z pieniędzy. Tylko że robi to tysiąc razy skuteczniej niż jakikolwiek trader. Jest to automatyczny program handlowy, kwantowa sztuczna inteligencja, którego celem jest handel na wszystkich znanych giełdach z maksymalną korzyścią dla inwestora. Zgódź się, że niezależnie od tego, jak dobrze trader potrafi kalkulować i analizować, sztuczna inteligencja robi to lepiej. Może zebrać i przeanalizować tysiące razy więcej informacji i zrobi to w ciągu kilku minut. Dostrzeże właściwy trend i nie przegapi odpowiedniego momentu. Obliczy z dokładnością do milisekundy, gdzie i kiedy postawić zakład, aby z dużym prawdopodobieństwem osiągnąć zysk. Minimalny depozyt pozwala na aktywację konta na platformie dla BitBoost, dzięki czemu użytkownik może zawierać swoje pierwsze zakłady. Od tego momentu będzie mógł zawierać zakłady, wykorzystując zyski z wygranych już zakładów. I tak dalej w niekończącej się pętli. Oprogramowanie przeanalizuje tysiące transakcji dokonanych na wszystkich możliwych giełdach kryptowalutowych na całym świecie i umieści Twoje pieniądze tylko w tych potencjalnie zyskownych. Sztuczna inteligencja działa w oparciu o nowoczesne technologie i zaawansowane algorytmy. Natychmiast wykonuje kompleksową analizę rynków kryptowalut i kryptografii każdej kryptowaluty na rynku. W oparciu o dokładne i szczegółowe informacje. Każdy wskaźnik techniczny i trend rynkowy jest badany i brany pod uwagę w kontekście danych historycznych dotyczących dynamiki cen każdej z walut. Analiza ta stanowi podstawę taktyki i strategii handlowych, które S I opracowuje w celu podejmowania świadomych, przemyślanych decyzji handlowych. A S I nie potrzebuje wiele czasu na znalezienie i przetworzenie informacji. Robi to błyskawicznie w czasie rzeczywistym. Nie przegapi on ani jednej potencjalnie zyskownej okazji handlowej.
Taka strategia ma tysiąc razy większe szanse na sukces niż zwykły trader. Oczywiście nie wszystkie sto procent zakłady będą możliwe do wygrania. Nawet S I nie może oszukać praw statystyki. Ale jeśli jest coś, co może zminimalizować ryzyko i zmaksymalizować szanse na wygraną, to BitBoost, platforma na bazie sztucznej inteligencji. To jest Twoja najbardziej zyskowna, najskuteczniejsza strategia tradingowa. Z siedemdziesięcioma do osiemdziesięcioma procentami prawdopodobieństwem na każdej transakcji zarobi dla Ciebie od kilkuset do kilkudziesięciu tysięcy złotych dziennie. Oto przykład. Sebastian Majewski pracował jako montażysta mebli w Krakowie. Była to trudna praca. Sebastianowi nie podobało się to, co robił. Nie miał pieniędzy na wygodne życie, a co dopiero na odpoczynek po pracy czy weekendowe wyjście do baru z przyjaciółmi. Nagle Sebastian zdał sobie sprawę, że pensja w fabryce nie jest dla niego wystarczająca. Musi pomyśleć o swojej przyszłości, potrzebuje nowego mieszkania i nowego samochodu. Branie kredytu na kredyt nie jest rozwiązaniem. Zdobycie drugiej pracy oznaczało zrujnowanie zdrowia. Potrzebne było zasadniczo inne rozwiązanie. Nie potrzebował tylko szybkich pieniędzy, potrzebował stałego, pasywnego dochodu. Następnie Sebastian zobaczył post o BitBoost na YouTube, nie wahał się długo i tego samego dnia założył konto i dokonał minimalnego depozytu, aby rozpocząć handel. Nie był do końca pewien, czy to zadziała. Ale po kilku godzinach na jego konto wpłynęło pierwsze trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt złotych. Po piętnastu minutach kolejne tysiąc trzysta złotych, następnie tysiąc siedemset czterdzieści złotych, styczeń dwa tysiące sto siedemdziesiąty rok Z E U w ciągu kolejnych dziesięciu minut. W ciągu dnia to już prawie osiem tysięcy pięćset złotych. Pomyśl o tym, tylko rejestrując się na platformie i popijając kawę Sebastian w ciągu kilku godzin osiągnął sześćset procent zysku. Od tego czasu Sebastianowi nie brakuje pieniędzy. Planuje otworzyć własny biznes kawowy i osiedlić się na Bali, gdzie przez cały rok jest ciepło, a morze jest blisko. A teraz ujawnimy największy i najważniejszy sekret. To, co zrobił nasz bohater, było łatwe do wykonania dla każdego. Aby uzyskać dostęp do nieograniczonych możliwości, wystarczy zarejestrować się za darmo i dokonać minimalnego depozytu. Oto co musisz zrobić, aby się zarejestrować. Kliknij na link, przeniesiecie on na stronę BitBoost. Dokonaj bezpłatnej rejestracji, załóż konto na platformie. Możesz to zrobić na dowolnym urządzeniu podłączonym do internetu. Na domowym komputerze stacjonarnym, laptopie, tablecie, iPadzie czy smartfonie. Oprogramowanie ma prosty, intuicyjny interfejs, który jest łatwy do zrozumienia. I niech nie przeszkadza Ci brak doświadczenia w handlu na giełdach. Kiedy się zarejestrujesz, będziesz mógł wybrać poziom autonomii, który chcesz, w zależności od tego, czy masz umiejętności handlowe, czy nie. Zostanie Ci przydzielony osobisty doradca.
Jest to osoba z doświadczeniem w handlu, która dokładnie wie, co i jak działa na giełdzie. On lub ona odpowie na wszelkie pytania, które możesz mieć natychmiast lub później. Pozwoli to uniknąć potencjalnych trudności w procesie adaptacji. To wszystko. Teraz tylko czekamy, aż pieniądze zarobione dla nas przez sztuczną inteligencję BitBoost zaczną spływać na nasze konta. W ciągu zaledwie dwóch do trzech miesięcy każdy może stać się tutaj kryptomilionerem. Dlatego nasza giełda nazywana jest systemem szybkiego zarobku. Nie należy jednak mylić wymiany kryptowalut z loterią. Jeśli loteria to przypadkowa, niespodziewana wygrana, która może się już nigdy w życiu nie powtórzyć, to BitBoost jest właśnie platformą specjalnie zaprojektowaną do zarabiania pieniędzy dla wpłacającego. Szukanie zwycięskich pozycji, obstawianie i wygrywanie to jej zadanie. I radzi sobie z tym perfekcyjnie. Dlatego po dokonaniu wpłaty na swoje konto nie musisz martwić się o nic innego, tylko co jakiś czas podliczać, o ile stałeś się bogatszy w ciągu ostatniego dnia, tygodnia, miesiąca. Jest tylko jedno, ale trzeba być w szczęśliwej drużynie. Liczba miejsc przy rejestracji jest ograniczona i nie każdy dostanie się do klubu wybranych. Dlatego podejmuj decyzję szybko. Wybór jest prosty. Albo wszystko jest takie samo, zwykłe i nudne, od wypłaty do wypłaty. Albo od tej chwili będziesz miał nowe życie, w którym tylko archiwalne zdjęcia będą przypominać ci o przeszłości. Życie, w którym możesz robić wszystko, co chcesz, w którym spełniają się wszystkie marzenia, niezależnie od tego, jak bardzo są śmiałe. Nie musisz się też martwić o bezpieczeństwo swoich danych osobowych. Algorytmy BitBoost integrują zaawansowane protokoły bezpieczeństwa i szyfrowanie S S L, aby zachować bezpieczeństwo informacji i ukryć wszelkie potencjalne luki w zabezpieczeniach przed ciekawskimi oczami. Dzięki BitBoost Twoje dane finansowe i fundusze są bezpiecznie chronione. Po prostu ciesz się beztroskim surfowaniem w bezpiecznej przestrzeni kryptowalutowej. Oczywiście, możesz argumentować, proszę spojrzeć na to, co dzieje się dziś z giełdami kryptowalut. Są one wstrząśnięte i rozgorączkowane. Upadają, a depozytariusze bankrutują. Tak, niestety nie każdy projekt kryptowalutowy zakończył się sukcesem. Ale możemy z całą pewnością powiedzieć, że BitBoost jest bezpieczny od porażki. Ponieważ nie działa z jedną konkretną kryptowalutą, która może być podatna na zagrożenia. Oprogramowanie inwestuje we wszystkie dostępne aktywa jednocześnie. Dlatego też, przegrawszy na jednym zakładzie, przeanalizuje sytuację, wyciągnie niezbędne wnioski i natychmiast wygra z powrotem na drugim. I oczywiście nie powinniśmy zapominać, że okresowość jest nieodłącznym elementem każdego rynku. Włącznie z rynkiem kryptowalut. Kursy rosną i spadają. To właśnie to zjawisko jest sednem zarabiania na giełdach walutowych, różnice kursowe. Najważniejsze jest, aby złapać i przejechać właściwy trend wzrostowy.
I to właśnie S I BitBoost robi najlepiej. Jeśli chodzi o kryptowaluty w ogóle, to Bitcoin, pierwsza i największa z walut cyfrowych, przekonująco udowodniła ich żywotność. Bitcoin to moneta z najbardziej imponującą historią cenową. Zaczęła się od ułamka dolara, a dziś, nieco ponad pięćdziesiąt lat później, jeden bitcoin jest wart w szczytowym momencie prawie siedemdziesiąt tysięcy dolarów. Bitcoin nie na darmo nazywany jest cyfrowym złotem. Okazało się, że jest świetnym cyfrowym wehikułem oszczędności. Czy nam się to podoba, czy nie, waluty cyfrowe to przyszłość. I tylko nasze dzisiejsze wybory decydują o tym, czy jest dla nas miejsce na tym świecie, czy nie. Podsumujmy. Więc czym jest BitBoost? Jest to szybki i niezawodny sposób na zarabianie pieniędzy na autopilocie. Wpłacasz raz depozyt, a potem po prostu planujesz, jak chcesz wydać pieniądze zarobione dla ciebie przez algorytmy sztucznej inteligencji. Jest to tak zdecentralizowany sposób zarabiania pieniędzy, jak to tylko możliwe. Nie jest kontrolowany przez banki ani rządy. Nie mogą na niego wpływać żadne instytucje finansowe. Dlatego każdy, kto ma czas na rejestrację, może tu zarabiać, póki jeszcze jest na to czas. To jest bezpieczna droga. A bezpieczeństwo zapewnia tu sztuczna inteligencja. Nie ma już żadnego powodu, abyś pozostał biedny. Dołącz do projektu BitBoost już dziś, a jutro twoje życie nieodwracalnie zmieni się na lepsze.